Teraz się przenosi po dwóch kliku, a tam się nie przenosi. Nie wiem dlaczego. Pójdziemy tędy, ponieważ tu jest jakaś jaskinia. Znów dopiero teraz się kursor pojawia.
Sea creatures?
Sea Creatures. Bardzo często też ta kwestia się pojawia.
It's too dark to see with my own eyes.
Przy takim tempie poruszania się to naprawdę będzie bardzo długi let's play. Być może mój najdłuższy. A widzimy, tutaj mamy w kolorze koło ratunkowe biało-czerwone, a reszta czarno-biała. O, i tutaj znów 4, 5 kół. Dość ciekawy zabieg. No i bardzo, bardzo fajny. Wszystko, co nietypowe, jest fajne. Mur portowy odbudowany w 1847 roku. Odbudowa zabytkowego muru portowego w Saxton była możliwa dzięki hojnym darowiznom Frederika Eigera z Northfield. Zapamiętajmy sobie nazwisko Eiger, Frederick Eiger.
I think I'll pass on the local delicacy.
Nie lubisz skorupiaków? Cóż to za znak nie palić? Nie, nie można pływać. Jakiś koleś z lornetką chyba, ale nie możemy z nim zagadać. Więc idziemy dalej.
What's this?
Zaginione kocia straży, mamy numer telefonu. Taki dźwięk oznajmia, że coś nam się udało dobrego uczynić.
I'll make a note.
Taki dźwięk był też w Darkfallu w trójce. Nie wiem, czy przy wytrychach chyba. I o, jest ten nasz sławny miś.
The creaky sign says, The Bear.
Wolałbym, żeby to było nawiązanie do misia Barei, ale niestety to nie ten miś. Miś, jedyny i niepowtarzalny pub Saxton. Miś istnieje w tym samym miejscu od ponad 300 lat. Sam budynek był niegdyś magazynem portowym, w którym spali i jedli rybacy zagnani do bezpiecznego portu w Saxton.
Przez sztormy szalejące na Morzu Północnym. Zajrzyj do misia i skosztuj naszej gościnności lub spróbuj z jednego z osławionych homarów według tradycyjnej receptury. Zapraszamy na spokojny i miły wieczór. Menu sardele z grilla po saksońsku z prażonym pieprzem i oliwą z oliwek. Wędzona makrela na gorąco i tak dalej. Domek kapitański, panorama z... O, chata portowa zamknięta, to są jakieś budynki chyba, leżakownia... Leżakownia rumu? To ciekawe, to mnie interesuje. Różnorodność deserów i tak dalej, dobra, aż w takie szczegóły się zgłębiał może nie będę. Ale obrazy sobie zobaczymy z chęcią.
The Bear, next to the harbour.
Czyli miejsce, w którym się znajdujemy w tym momencie.
The Bear, next to the harbour.
Kolejny raz. A tu kociak. Kotków to też w grze kilka jest. Ballada Toma Olivera. Młody Tom to był chłop na schwał. Żył i pracował na Birchen Farm. Aż za Grąwalem poszedł w bój i wojnie poświęcił żywot swój. Zaciągnął się z kumplem, co Will się zwał, i razem ruszyli w wojenny szkwał. Z płomiennym wzrokiem szli na front, by pokój sprowadzić w rodzinny dom. Zaciekle bili w królewski chłam i z bitwy wynieśli po 1000 szram. Lecz gorzej dopiekli rycerskim kpom, zasiekli ich w rowie daleko stąd. Lecz Grąwal był stary i zgubił rym, odpłynął myślami, gdzie stary Rzym. I ludzi o głodzie i chłodzie wlekł po błocie, bez żołdu, a w łeb deszcz siekł. I wtedy nasz Tom, co chłop nas chwał, łeb zwiesił, a w sercu jak nóż rósł żal. Spakował manatki i poszedł precz. Tak stracił pan Grąwal karzący miecz. Tułaczka do Saxton zawiodła go, a z Tomem Will poszedł, ten wierny chłop. I wówczas złożyli przysięgę swą, że skończą z żołnierką i wzniosą dom. Lecz dopadł ich pułk wojennych psów, gdy role orali za domem znów. Po zmierzch aż ścigali ich cały dzień, aż w gęstej mgły schronili się. Mgle chyba powinno być. Tom ranny był w nogę, nasz chłop nas chwał, lecz w duszy już prawie u niebios wrót stał. Ukryli się tedy w Dowerton Inn, a Will już śmierć Toma zapił byle czym. Dowerton, również z Darkfall, jedynki i trójki, znane. Nie wierzył już Will, że zdołają ujść, pomyślał, że przyjdzie im zdechnąć tu, więc poszedł do wrogów, cholerny kiep, odebrać nagrodę za Toma łeb. I powiódł ich tedy w Dowerton Inn, by ujrzeć, jak Tom szarpie się wśród lin.
Lecz w sklepie, gdzie Tom był, żaden ślad już nie został, ni ciało, ni nawet kurz. Czas mijał, znikały dnie za dniem i drewno przybrało starości cień, lecz pamięć została i w noc, jak szkwał, powraca wrzask Toma, co chłop był na schwał. Ciekawe, takie trochę sugestywne. No, ale teraz już pora na pogawędkę z tą panią.
Excuse me. Can you help?
Good afternoon, stranger. What can I get you?
I'll take a bottle of still water. Can I rent a room for a week?
All our guest rooms are taken. Busy time, May.
So there's nothing you can offer.
Well, there is the cottage on the harbour, if that suits you.
Well, I'll take anything you have.
It's clean, but a bit cluttered.
I'm none too fussy. I'm sure it will be fine.
I hope you don't mind the sounds and briny smells.
Is it nearby?
It's right on the harbour, surrounded by water.
Perfect. What do I owe you?
We can settle up when you leave. That's if you leave us, Mr. Danvers. Here's the keys and a map of the town.
Pewnie już zdążyliście zauważyć, że dubbing na jakimś wysokim poziomie nie stoi. No ale głównego bohatera i kilka innych postaci zagrał na przykład sam autor Jonathan Boakes.
Pardon me, but who are you?
Me? I'm Morgan, the landlady of the Bear, and have been for a few years now.
Morgan Mankle właśnie.
And you are?
Nigel. Nigel Danvers.
You'll be in for quite a week.
Is May a busy time for Saxton?
Yes, you could say that.
Local events?
The Saxton May Day Fair is famous in these parts. You'll be in for quite a week.
Is May local event?
Yes, you could say. The Saxton May Day, you'll be in for quite...
Tak, to przepraszam, bo po raz drugi wziąłem tę kwestię.
Does the pub have a phone?
Afraid not. Wouldn't be in keeping with the place.
Is there a payphone in town?
Yes, across the harbour, over the bridge and up Station Lane.
I'll catch you later.
Perhaps.
Perhaps. Może. Do zobaczenia później może. No niechże i tak będzie. Kolejny obraz.
An old painting, or a copy of one.
Trochę ma dziwne zwyczaje główny bohater, bo jak widzicie w tej... <coughs> O, przepraszam. Jak widzicie w tej chwili puka do damskiej toalety. Do męskiej też. On oczekuje, że ktoś mu otworzy. A sam chyba wstydzi się tam wejść, nie wiem.
That's unusual. The clock is stuck at 9 o'clock.
Zegar zatrzymał się na godzinie 9.
I think I'll pass on the local delicacy.
No to co, oczekujesz, że to jest przysmak, czyli żebyś sobie wyjął z akwarium i zjadł? Sakstoński fotopstryk, organizator Rhys Braven. Celtycki zakątek bierzemy. Może wystartujemy w konkursie? To jakiś konkurs jest chyba. Tak, skrzynka na listy. Zdjęcia użyte w charakterze ilustracji pochodzą z kolekcji zwycięzcy zeszłorocznego oraz z lat poprzednich konkursu fotograficznego młodego Oliwiera, którego często można spotkać w okolicach Saxton, jak dzielnie fotografuje okolice swym niezawodnym aparatem fotograficznym. O, stara skrzynka na listy. Nieopodal celtyckiego zakątka. Dawniej była to poczta, stary krzyż w Ulcombe, sosny nieopodal Northfield i dziki czosnek nad strumieniem. Coś tam jeszcze było? Tak chyba można było odwrócić, tak, bo tam jest o konkursie. A konkurs jest bardzo istotny. Organizowany, to już wiemy. Ustrzelić coś na zdjęciu to znaczy uchwycić chwilę, zatrzymać jedną milisekundę na kawałku papieru, uwiecznić ją po wsze czasy. Zdolny fotograf o rozwiniętej wyobraźni potrafi wyczuć tę chwilę i przygotować się na nie z aparatem w dłoni, a potem uchwycić błysk pioruna w butelce. Może i ty jesteś jednym z tych alchemików fotografii? Jeśli tak, od razu dołącz do fotopstryków z Saxton. Weź aparat cyfrowy lub analogowy i uchwyć wszystko, co serce ci podpowie. Przybądź do nas podczas majówki, kiedy okolice są najbardziej rozświetlone i najpiękniejsze. Przynieś swoje zdjęcia do mnie, Rhysa Branwena, do celtyckiego zakątka lub umów się ze mną na ich odbiór u ciebie w domu. Prace zwycięzców będą zaprezentowane w piwnicy gospody Miś, a zwycięzca zostanie ogłoszony w noc pierwszomajową. Miło. Ale tutaj nie widzę aparatu, więc na razie nie popstrykamy. Co to za koleś? Krawat? W takiej mieścinie tak się elegancko ubiera?
Hello there.
Oh, hello.
What are you up to?
What are you up to?
On holiday, actually.
Uff, antypatyczny.
And you?
Work. I'm a writer, a journalist for the local rag.
I'm guessing not much happens round here.
You'd be surprised.
It's a foggy night.
That's one word for it. This fog hides many things.
Like treasure?
Ah, another glory seeker.
Not exactly. I'm not sure what I'm seeking.
No niestety bardzo słaby dubbing tego dziennikarza
I'll see you around.
You will.
też.
Trust me.
No i wygląd postaci też kiepski, no ale cóż, do tego się trzeba przyzwyczaić, jeśli chce się, bo gra jest długa, jeśli chce się dotrwać do końca, jeśli chce się dobrze bawić. Taka jest cena. Jest gra niskobudżetowa i to niestety widać. Choć mimo ta niskobudżetowość mimo wszystko nie usprawiedliwia niektórych niedoróbek.
I had better not disturb anybody.
You boy! You boy! What are you doing, loitering?
I'm staying nearby. Harbour Cottage?
This town attracts all sorts of freaks and losers at this time of the year.
Fajne ma, co to, skarpety chyba.
What's so special about this time of year?
Oh dear, not too bright, are you? Had much experience of geology, have you?
Well, no, not really. I've always thought that,
How about archaeology?
No, but I'm willing to learn. Do you believe this county conceals hidden treasures?
I do. Whether we find them is another matter. This land is old and steeped in blood and horror. The landscape around us has been witness to the fall of kings and death in plague-sized proportions. Time and turmoil can see some items misplaced. They are there for us to find, if you know where to look.
I'm keen to find the treasure. Where's the best place to start?
Well, that's an easy one. Leave town, walk back across the fens to the station.
Yep, I'm with you so far.
Get on a train and clear off back to London ASAP.
I can't do that, Mr.
Hardacre, Professor Hardacre, famed archaeologist. Perhaps you've heard of me.
No, my journey was a one-way trip.
No nie wiem. Troszkę sztywne te rozmowy na początku.
This seems a good town in which to disappear.
On the run, are we?
No, just laying low for a while.
I'd suggest making peace with who you're running from and getting back to your own little world.
You could be right. I can but try.
I'm not going back to London empty-handed.
So be it. Enjoy your stay.
Na pewno nieprzyjemny typ.